Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim już audiologu z serii Pokemoniaste Gadanie. Dzisiaj nie będę mówił, jakie tematy poruszę na początku, po prostu będę poruszał na bieżąco, gdyż miałem chęć nagrać, nad, natchnęła mnie jedna mm, bardzo ważna, według mnie ważna sprawa, a jeśli przyjdzie mi jakiś inny y, temat do głowy, to od razu go omówię. A więc przejdźmy do tego tematu. Mm. Jak pewnie ci, którzy zapisali sobie mój Skype, yy, wiedzą, iż próbowałem zainstalować G T A cztery. Próbowałem, ale niestety mi to nie wyszło z powodu, znaczy instalacja przebiegała pomyślnie, wszystko fajnie, zmieniałem płytki, zainstalowałem patcha tak jak kazali, tak jak kazali, wszystko spoko. W ogóle ta sprawa z patchami to jest masakra. Po co wymyślić pięćset tysięcy patchy i wydawać je co kilka tygodni, co kilka tygodni od ostatniego patcha, co prawda już dwa lata minęły, ale to mniejsza z tym. Yy, po co wydawać patche, lepiej poczekać, lepiej stworzyć coś, co, czego nie będzie dało, dało się przebić bez błędów, jako takich. I no sorry, ale po prostu Rockstar w tym momencie, gra jest fajna, wszystko spoko, tylko że zrobili nie pod komputery, ta gra jest nie pod komputery słabe. Nie o to mi chodzi, że słabe, słabe. Saints Row the Third mi chodzi pięknie, ma takie same wymagania, może troszeczkę minimalnie mniejsze, minimalnie mniejszy procesor potrzebny. Ale tyle, nawet więcej RAM potrzebne jest w Saints Row the Third i chodzi mi płynnie, tekstury mi nie znikają, tutaj tekstury mi znikają, wszystko próbowałem, command line'y, configi, pisać, wszystko, wszystkie komendy sobie pościągałem, poczytałem coś o tych komendach, no to spoko, wstawię, ok, wstawiłem, odpalam, chwila prawdy, odwrócę się, otwieram oczy, patrzę, widać wszystkie tekstury, spoko, jadę, jadę, jadę. Pierwsza misja, odwieźć Romana, tam, tam już o misjach to mniejsza z tym. Yy, odwieźć kogoś i mamy jechać do Romana, nie wiem jak, spoko. Otworzę sobie menu, zaznaczę, wracam, co, patrzę. A tutaj znowu tekstur nie ma. Chciałem nagrać, jeśli by była taka możliwość, że przestanie mi się ciąć, albo przynajmniej będą się pokazywać tekstury, ale z tego co widzę, to będzie trzeba poczekać do października, listopada, kiedy skończy mi się licencja. Najlepiej to w ogóle do świąt, wtedy dostanę hajsu trochę i zakupię sobie lepszą kartę graficzną i lepszy procesor, bo już wtedy mi Ten się skończy. Yy, gwarancja, przepraszam, muszę ziewnąć. Gwarancja mi się skończy na laptopa i będę mógł go przerabiać. Przerobię go, zainstaluję normalnie X P K, wszystko pięknie, ładnie. Yy, zakupię te, bo mam normalnie trzy giga RAM. Zakupię tylko lepszy procek i lepszą kartę graficzną. Taką sądzę, że pięćset dwanaście megabajtów, patrzyłem, że jak na pięćset dwanaście megabajtów i to dobre karty graficzne nie są takie aż drogie, gdyż kosztują tylko, tylko w sensie mówię na tle innych kart graficznych, które mają tyle samo albo i mniej, sześćset złotych. Sądzę, że przy świętach zejdzie ta cena, gdyż zazwyczaj przy świętach te wszystkie ceny komputerów, laptopów, sprzętów elektronicznych spadają na łeb na szyję, wiadomo, popyt, popyt, podaż, wszystko fajnie, pięknie. O, i przyszedł mi kolejny temat do omawiania. Jakoż iż mój pies już chyba idzie szczekać na balkon. Fuck. O jakże. Dobra, mniejsza z tym. Mam nadzieję, że nie słychać szczekania. Hmm. Przepraszam was najmocniej. Właśnie, przepraszam was, ale znajomi do mnie zadzwonili, wkurwili mnie na maksa. Umawiają się na grilla, dobra, spoko. Najpierw miałem pojechać do koleżanek na działkę. Spoko, miałem pojechać. Ale nie, bo koledze i jego dziewczynie się nie chce. Dobra. Spoko, nie robimy, no to pomyślałem, zaproszę ich do mnie, zrobimy grilla, wszystko posiedzimy, pięknie, ładnie. Nagle dzwonią. No ty, za ile do ciebie możemy wbić? Kurwa mać, dzwonił pięć minut przed wbijaniem i czy mogą... I czy wbijać już? Nic kurwa nieprzygotowane, żaden grill, nic. Się pytam, a kupili sobie coś do szamy? Nie. No to po co kurwa rozpalać grilla, ja się pytam. A posiedzieć tak można na podwórku. Dobra, nieważne, wracam do tematu, jaki chciałem poruszyć. Ubiór. Tak, wkurza mnie, nie to, że hejtuję czy coś, po prostu zadziwia mnie ubiór dzisiejszych nas, nastolatków. Pomimo, że sam jestem nastolatkiem, to i tak zadziwia mnie ubiór full capy, vansy, mm, te trampki te, kurde mać. Zapomniałem teraz nazwy, konwersy, o, konwersy, masakra. Luźne spodnie i tak dalej. W sumie sam luźne spodnie noszę, no to do, do tego się nie przyczepię. Wiem, gadam jak stary facet, ale no bez przesady full capy. Do ubioru.
Sam noszę ubrania. Wszystko spoko, fajnie. Ale no bez przesady, ja nie noszę full capów codziennie. Każdy full cap na, odłożony na... Nie mam takich manekinów tylko głowy, że tutaj full cap, tutaj, tutaj, tutaj podpisane. Poniedziałek, wtorek, środa, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. I zmienię sobie. Tak. Zresztą mnie bawią różne full capy, na przykład z napisem pozdro. Full cap z napisem pozdro. Genialny full cap. Zobaczyłem go u małej dziewczynki, to myślałem, że się posikam ze śmiechu. Ale to mniejsza z tym. O, od razu co do ubioru przypomniała mi się śmieszna dosyć historia. Ale to, to zaraz, bo muszę tutaj powrzucać filmiki do montowania. Co więcej mnie wkurza. No i wkurza ogólnie mnie te full capy wkurzają. Nie mam nic do nich, okej, ale no bez przesady, żeby dziewczyna mówiła: o, sorki, nie jesteś w moim typie. A, a, a ja się, jak się spyta, a jak się spytasz, a dlaczego? A no bo wiesz, nie masz full capa. I weź tutaj rozmawiaj z taką dziewczyną, która mm, ocenia chłopaka na podstawie mm, czy nosi full capa, czy nie. Masakra. So idiot. So fucking idiot w dodatku. Ale to zmieńmy w ogóle. Za chwilę, za chwilę opowiem wam tą historię. Ja nie będę mógł... Ja nie potrafię opowiadać, gdy mam zamiar zrobić coś innego. I to w sumie wszystko by było do ubioru, ale na serio. Masakra. Ja sam się, przyznam się, sam nie lepiej się ubieram. Noszę koszulę w kratę, kupywane w kropie, w hausie i tak dalej. No ale bez przesady. Ja zakładam do tego full capa, skate'owych butów. Nie idę w słuchawkach Skull Candy czy coś takiego. I ogólnie to takie hipsterskie. Fuck, motherfucker. Możecie się odzywać, hejterzy, którzy się, którzy siedzą po drugiej stronie monitora, ale każdy ma prawo do wypowiedzenia swojego zdania. Mam nadzieję, że wy też wypowiecie się na temat tego rodzaju ubioru. Powiedzcie, czy denerwują was te full capy i tak dalej. I jeśli ja tak powiedziałem, że denerwują mnie, to błagam, nie popierajcie mojego zdania. Powiedzcie własne zdanie, żeby nie wyszło, mm, że ja mówię, a nie, lub, nie lubię ludzi w full capach. To znaczy ludzi, nie lubię full capów, o taką może powiem.
A tu zaraz ktoś się odezwie. A no wiesz, mamy, ja też mam podobnie. Nie lubię. Nie lubię takiego przelizywania się. Jeśli ktoś ma inne zdanie, niech się nie boi napisać. A no wiesz, jesteś w błędzie, bo na przykład full capy to i to i to i to. A ja, aha, dzięki za wypowiedzenie swojego zdania. Żeby nie było, że yy, przytakiwanie głupa, że ja coś mówię, a wy... Aha, ja też tak myślę. Normalnie bym się czuł, jakbym wykładał coś na jakiejś uczelni, na lekcji czy coś w ten deseń. Ale to już pominę. Zamknę tylko okno. Dobra, nastawiłem na renderowanie i opowiadam wam historię. Otóż pewnego razu, yy, rozmawiając teraz o ubiorze, yy, często miałem taki nawyk, że wychodząc z basenu, podchodzę do automatu, wiadomo, kawki i te sprawy, klikam czarna z mlekiem i ten kubeczek wyskakuje, ten taki okrągły, ten niziutki z tą yy, jakby to naczepką, naczepką, nie wiem jak to, a że czasami z- założę brudną, bo nie zauważę, że na przykład plama jest wielkości kciuka gdzieś z boku i albo porwaną bluzkę tutaj dosłownie na szwie z boku, bo wiadomo, się człowiek spieszy, a jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy i tak dalej, i tak dalej. No i kupiłem sobie tą kawkę z, mle z mleczkiem, wiadomo, z papieru zrobioną z aromatem kawowym. Stoję na przystanku, czekam na autobus. Stoję, czekam, wystawiłem sobie i, i oglądam się, szukam śmietnika. Nagle podchodzi biedak, pur, dosłowny pur, żebrak. I nie zgadniecie co. Wrzucił mi coś do kubeczka, ja myślę. Nie no, nie dość, że żebrak, to jeszcze niewychowano. Otwieram kubeczek, patrzę, tam dwa złote. Oczy mi się zrobiły jak pięciozłotówki. Dosłownie oczy jak pięciozłotówki, myślę, spoko. Nie mam napisane chyba na czole, jestem żebrak. Rozumiem, porwana bluzka była porwane spodnie, ale to nie znaczy, że jestem żebrak. Kurde mać. Okej, pomijając tę satyryczną opowieść, jakkolwiek to można nazwać. Yy, wróćmy do... Przejdźmy może do kolejnego tematu. Kolejnym tematem jest raczej tematem. Trudno to nazwać tematem. Podziękowanie, że zastosowaliście się, że przytaknęliście, że odpowiedzieliście po, na poprzednim audiologu komentarzami. Bardzo mi się to spodobało. Wiadomo, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, komentarze i lajki.
Nawet mm, motywują, motywują do samego nagrywania, a szczególnie gdy... A jak są negatywne komentarze, to błagam, nie piszcie uuu, ale jesteś chuju, kurwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Napiszcie po prostu, co was we mnie denerwuje, albo co mam zmienić, bo jeśli wy napisze, napiszecie, tak jak przed chwilą powiedziałem, no to co? Mam siedzieć, przeczytać i co? Zrobi mi się smutno? Przejmę się tym? Właśnie nie, jeśli ktoś napisze, że mam zmienić coś, no to aha, no to postaram się zmienić. Okej. Na tej zasadzie. Dobra, już trzynaście minut, ten audiolog powoli będzie zbliżał się do dwudziestu minut, a to źle świadczy. Git. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do usłyszenia w kolejnym audiologu z serii Pokemoniaste Gadanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, polecania mnie innym osobom znajomym oraz mm, wypowiedzenia się na dany temat pod tym audiologiem. Buziaki, papatki, z tej strony Pokemon, mówił dla was Pokemoniasty. Narka.